Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, śledząc Facebooka różne dyskusje na grupach o whisky, zauważyłem, że w Polsce jest całkiem spora grupa miłośników, sympatyków whisky ze Szwecji, whisky ze destylarni Mackmyra. Na moim kanale kilka różnych whisky ze destylarni Mackmyra już było omawianych. Mówiliśmy o tych wszystkich, no, prawie wszystkich butelkach z Core Range. Brakuje tam jeszcze chyba Svensk Rök tylko. Mówiliśmy o whisky Gronti od Mackmyra. Bardzo fajna edycja whisky, która częściowo leżakowała w beczkach po zielonej herbacie. Bardzo ciekawy zabieg. Angela D'Orazzio, master destiller destylarni Mackmyra, to osoba, która ma dość ciekawe pomysły i ma tych pomysłów całkiem sporo. I widać to w każdej kolejnej edycji, która z tej destylarni wychodzi. Oprócz podstawowej edycji tak zwanego Core Range mamy coś takiego jak edycję seasonal, czyli whisky, która zawsze wychodzi na rynek na wiosnę i na jesień. Ta wiosenna whisky to jest zawsze taka delikatna whisky, whisky wiosenna, przyjemna, lekka, delikatna. I ostatnią taką edycją była Björksav bodajże. To była whisky, która leżakowała w beczkach po winie brzozowym, winie produkowanym z wody brzozowej, soku brzozowego. Mam gdzieś sampla i jeżeli będziecie zainteresowani, napiszcie mi w komentarzu, możemy zrobić wideo również o tej whisky, jak najbardziej, podegustujemy sobie wspólnie. No i nadszedł ten czas, jesień 2021 i destylarnia Mackmyra postanowiła wypuścić kolejną edycję, tym razem jesienną edycję. Zaznaczę, rzecz ciekawa, te jesienne edycje najczęściej są z dodatkiem whisky torfowej. Te wiosenne raczej nie. Tam bardziej chodzi o świeżość, tu bardziej chodzi o charakter, jeżeli mówimy o tych jesiennych. Mackmyra. Mackmyra SJÄRNRÖK. Tak się to nazywa, chociaż w pisowni wygląda to zupełnie inaczej. Zobaczcie sami. SJÄRNRÖK. Cokolwiek to znaczy, powiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, że whisky ta jest ciekawa, bo już miałem możliwość jej spróbować. Tak, ździebko, odrobinkę. I muszę przyznać, że no jest ciekawie, intrygująco wręcz.
Ciekawy w tym wypadku oczywiście jest dobór beczek. Zresztą jak w każdej poprzedniej edycji, jeżeli chodzi o to whisky z tego, tak jakby z tej edycji sezonowej. No tutaj Angela zrobiła dobór beczek dość ciekawie i mamy tak, destylat torfowy, który leżakował w beczkach po Sherry Oloroso z 2000 bodajże 13 roku, jeżeli dobrze pamiętam. Mamy beczki po bourbonie pierwszego napełnienia z roku 2000 bodajże 10, z tego co mi wiadomo. Oprócz tych dużych beczek po sherry mamy tutaj również beczki po sherry, ale 30-litrowe, czyli bardzo małe beczki. Dzięki takiej niewielkiej ilości alkoholu znajdującej się w beczce whisky szybciej dojrzewa, oczywiście o tym wiemy. Mamy tutaj jeszcze whisky z beczek po winie jagodowym. Jeżeli lubicie whisky destylarni Mackmyra, to zapewne słyszeliście o takiej sezonowej edycji jak Mackmyra Jaktlycka. To była whisky właśnie, która pochodziła z beczek po winie jagodowym. Także tu również mamy odrobinę takowych beczek użytych. No i mamy tutaj beczki tak zwane Smoketail. Nie wiem, czy już wcześniej przy okazji innych whisky o tym mówiłem, ale chyba nie, dlatego że jeszcze nie mówiliśmy nigdy o whisky torfowej ze destylarni Mackmyra. Tam w ogóle rzecz ciekawa, dlatego że Mackmyra susząc słód używa torfu, który jest wymieszany razem z gałęziami jałowca. To jest taki proces tak jakby rozpoznawalny, jeżeli chodzi o destylarnię Mackmyra. I uwierzcie mi, ten charakter palonego jałowca czuć w tej dymnej whisky, przynajmniej jak dla mnie. Ale właśnie, Smoketail. Normalnie w destylarniach, w których produkuje się whisky torfową, jak również whisky nietorfową, to whisky torfową najczęściej produkuje się przed samym okresem serwisowania, czyli powiedzmy miesiąc czy 6 tygodni. Zaczyna się wtedy produkcję, destylację whisky torfowej. No i oczywiście kończy się to serwisem, czyli czyszczeniem całego sprzętu, renowacją całego sprzętu, po czym znowu rozpoczyna się produkcja whisky nietorfowej. Wtedy ten charakter torfowy nie przechodzi w żaden sposób do tej whisky nietorfowej. W przypadku Mackmyry destylarnia robi taki ciekawy zabieg. Po nietorfowej whisky zaczynają produkcję whisky torfowej, a potem nie czyszczą sprzętu, a przeskakują automatycznie i od razu na produkcję whisky nietorfowej. Więc przez jakiś jeszcze czas, zanim te fenole zostaną usunięte z tego całego sprzętu, z tych wszystkich rur i tak dalej, z alembików, no to wiadomo, ileś tam Tych baczy napełnień alembików trzeba zrobić. No i wtedy ten sprzęt sam się oczyszcza. I właśnie ten destylat jeszcze torfowy, gdzie każdy alembik już po kolei destylowany ma coraz mniej tych fenoli, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Mackmyra oczywiście używa tego, nazywając właśnie to whisky Smoke Tail. No i te beczki Smoke Tail oczywiście to są beczki z 2010 roku. Miałem możliwość udziału w degustacji właśnie z Angelą D'Orazzio, jeżeli właśnie chodzi o ten nowy wypust, stąd ten nowy sampelek u mnie. I zadałem jej pytanie odnośnie tego, jaki jest najmłodszy destylat, najmłodsza whisky w tym zestawieniu tych wszystkich beczek. Odpowiedź, jaką usłyszałem, to 8 lat. Oczywiście, jak to w przypadku Mackmyra, mamy zawsze, jeżeli chodzi o Seasonal Range, 46,1% alkoholu, brak filtracji na zimno, brak dodanych barwników. Dużo różnych ciekawych beczek. No i teraz zobaczmy, jak nam się to przekłada, jeżeli chodzi o sam smak i aromat naszej whisky. Kolor naturalny. Nie wiem, czy dobrze widać. Taki lekko złoty, bardzo przyjemny. No i aromat bardzo fajny. Muszę przyznać, że kiedy to whisky otworzyłem, kiedy tego sampla otworzyłem, ten pierwszy kieliszek wydawał mi się strasznie dziwny. W aromacie było mnóstwo czegoś, co mi się kojarzy osobiście z taką rosołową kostką wołową. To była taka właśnie mocno mięsna, taka słona, taka wręcz no, tak jak grillowana wołowina, coś takiego. Taki mocny aromat, ale teraz powiem szczerze, znikło to. Może nie całkowicie, ale jest tego znacznie, znacznie mniej. Whisky lekko słodka. Oczywiście wąchając nie da się nie wpaść na to, że jest to Mackmyra. Zdecydowanie charakter destylarni jak najbardziej wyczuwalny. Jest gdzieś taka właśnie ziołowość, taka trawiastość Mackmyry, coś, co mi się kojarzy właśnie z taką kwiatowością łamaną przez ziołowość. Bardzo fajny aromat. Beczki po sherry są wyczuwalne jak najbardziej. Mamy tutaj takie aspekty lekko czekoladowe, trochę takie rodzynkowe. Sporo wanilii, sporo karmelu, tofi.
Jest taka lekka słonawość wyczuwalna właśnie. Jest tam coś takiego właśnie, co mi się kojarzy z tą taką wołową kostką rosołową. Ale bardzo fajnie to jest skomponowane zresztą. Bardzo ciekawy aromat, muszę przyznać. Odrobinę przyprawowości, jakaś taka lekka pikantność na nosie, coś w stylu pewnie coś jak cynamon. Bardzo fajne zestawienie. Dym, jeżeli chodzi o sam dym, gdyż z założenia jest to whisky torfowa, poniekąd whisky dymna, ździebko, dosłownie. Coś jak Highland Park, może nawet mniej, ale fajnie ta taka delikatna, delikatna nuta tej dymności domyka nam aromat. Ciekawe. No i w smaku pierwsze co nasuwa mi się na myśl, to charakter Mackmyry. Ta delikatna trawiastość, ziołowość, kwiatowość, jabłko, papierówka, ten taki jabłkowy, sadowy charakter. Do tego oczywiście wanilia, do tego odrobina karmelu. Zaraz za tym gdzieś te nuty sherry tam podążają. Zaraz po przełknięciu na język wychodzi nam delikatna pikantność i wtedy pojawia się właśnie ten taki charakter lekko słonawy. Whisky oleista. Fajnie trzyma się podniebienia, oblepia jamę ustną. Po przełknięciu na język wychodzi nam czekolada. Mamy te aspekty właśnie rodzynkowe, czyli te beczki po sherry. To jest oczywiście ładnie otulone wszystko słodyczą. I dopiero w momencie, jak już dochodzimy do finiszu, to gdzieś tam pojawia się właśnie taka nutka czegoś lekko przypalonego.
Coś, co ja bym określił jako właśnie taka mocno zgrillowana wołowina, taka lekko przypalona wołowinka na grillu. I to jest chyba ten aspekt dymny, powiem Wam szczerze. Jest ciekawie. Naprawdę whisky jest bardzo ciekawa. Zresztą Mackmyra od samego początku zrobiła na mnie dobre wrażenie. Jest w tej whisky coś charakterystycznego. Myślę, że to jest właśnie to, co przyciąga ludzi do tej destylarni. I również tutaj jest ta taka wyjątkowa nuta, która od razu daje nam takie światełko, że jest to Mackmyra, jest to szwedzka whisky. Odrobina cytrusów, taka pomarańcza być może. Gdzieś tam również po przełknięciu wychodzi rodzynka, czekolada. Na języku jest ta właśnie ziołowość, ten charakter Mackmyry. Sam finish jest bardzo przyjemny, lekko rozgrzewający. Lekka pikantność na języku pozostaje. Finish słodki, trzymający się języka bardzo fajnie, bardzo fajnie trwający. Ta lekka dymność i teraz już w finiszu kompot jabłkowy z goździkami, odrobiną cynamonu, trochę czekolady, trochę karmelu i na samym końcu finiszu tak naprawdę pojawia się taka delikatna dymność z odrobiną akcentów beczki dębowej. Whisky ciekawa, jak każda Mackmyra, którą tak naprawdę próbowałem. Wiadomo, jeżeli chodzi o core range, edycja Mac, czy ta kolejna edycja Brukswhisky, nie zrobiły na mnie jakiegoś większego wrażenia. Tak naprawdę dopiero Mackmyra Svensk Ek, czyli ta, która tam w 10% leżakowała w beczkach zrobionych ze szwedzkiego dębu, tam już zaczyna się coś powoli dziać. No i z każdą kolejną edycją jest lepiej i lepiej. Mackmyra Svensk Rök, o której jeszcze nie mówiłem na kanale. Bardzo ciekawy przykład szwedzkiej torfowej whisky. Oczywiście dymna whisky to nie tylko Mackmyra. Mamy jeszcze taką destylarnię chociażby jak High Coast. Destylarnia, która produkuje również whisky dymną i torfową, która też jest dość ciekawa. Akurat tak się złożyło, że mam dwie butelki z tej destylarni, ale o tym powiemy sobie kiedy indziej. Moi drodzy widzowie, co myślicie na temat destylarni Mackmyra? Czy mieliście możliwość próbowania już tej nowej edycji? Napiszcie mi, czy chcecie więcej whisky z destylarni Mackmyra. Powiem tak, mam kilka butelek i chętnie podzielę się z Wami moją opinią.
Podegustujemy sobie razem, jeżeli również macie takowe butelki. To, co by Was interesowało, jeżeli chodzi o Mackmyrę, piszcie w komentarzu. Nawet jeżeli czegoś nie mam, to spróbuję to zdobyć. To trudne nie jest tak naprawdę, więc dzielcie się Waszymi opiniami. To wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy widzowie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.